Państwo, kochani moje, oglądałem telewizję w Panoramie. Dziś poseł Neumann wypowiedział się, że
Członek. Nie wiem jaki to członek.
członek,
Członek może to.
że trzeba aresztować funkcjonariuszy CBA. Członku Neumanie, zapomnij o tym.
Ty rządzić nie będziesz.
Na pewno ty rządzić nie będziesz. I nigdy PO do władzy już nie dojdzie. Już wasza władza się skończy się. Wasza władza była zdradliwa, morderska, bandycka. Wy tylko braliście sobie pieniążki. Sobie braliście na wille, pałacyki i tak dalej.
Ale
Okradaliście tylko. Członku Neumanie, skieruję pismo do Prokuratury Krajowej jak najprędzej, ażeby
żeby naprawdę te CBA, tak, żeby
pan zaprzestał straszyć CBA, żeby pana wzięli się za dupkę, żeby pana zrewidowali dom, posiadłość i wszystko.
oni pozamykają ich wszystkich
Co za jakiś członek Neumann się znalazł. To nie polskie nazwisko nawet, Neumann, to niemieckie nazwisko. Co to, Szwab będzie rządzić Polską? Nie. Ja jestem przeciwno temu. Jestem z wami,
z Polakami.
z Polakami. Słuchajcie, funkcjonariusze CBA. Jeżeli coś trzeba będzie, pomóc dla was, jestem do dyspozycji was. W każdej chwili was będę bronić. Bo trzeba takich łotrów, złodziei aresztowywać. I trzeba uczyć, dawno było ich, a nie dopuścić do władzy. Jeszcze trzeba skontrolować pijaczka, wiadomo kogo. Komorowskiego, dokładnie przesiąść, a najbardziej przesiąść trzeba Donalda Tuska i jego synka, żeby dokładnie zrewidować. Za samolot. Nie popuścić się. Jak trzeba, dzwońcie do mnie, piszcie do mnie, do moje biuro, a jestem z wami, funkcjonariusze CBA. Zawsze do dyspozycji waszej. Zawsze wam pomogę. Bo powiedziałem w swoim expose wyborczym. Policja i CBA ma wyjść na ulicę. I tak to robię. I mają po mieszkaniach bandytów, złodziei łapać i aresztowywać. Ani żeby bandyci, złodziei chodzili sobie. Dosyć nakradli z PO.
Dosyć sobie narobili samochodów luksusowych. Trzeba te samochody pozabierać dla ich. Trzeba zrobić ład i porządek w Polsce. A wy, PO, zapomnijcie o wygraniu. I Neumanie członku. To nie tędy droga dla ciebie.
Który to członek, ja nie wiem.
I proszę, nie proszę, ale nakazuję tobie, Neumanie członku, ażeby zaprzestał takie straszenie CBA funkcjonariuszy, bo funkcjonariusz CBA to to samo, że policja. I nie masz prawa straszyć. Nie masz prawa żądać i straszyć jakimiś swoimi pomysłami. Jeżeli będziesz tak dalej robić, naprawdę. I to zrobię, natychmiastowe. Ja i mój będzie podpisane przeze mnie i przez mego wiceprzewodniczącego. Dwóch. Pismo pójdzie do Krajowej Rady Prokuratury, do Warszawy, ażeby zajęło się panem, a nie funkcjonariuszami. Żeby pana dokładnie skontrolowali, całą posiadłość. Dziękuję bardzo.